Dziurka się zrobiła.
No, trzeba było wyjąć.
Czy to jest dobrze, że on się tak gotuje?
No właśnie, cała jeszcze woda, a nas wyciągnąć trzeba hit.
Ktoś zwrócił uwagę, że nowa muzyka, jeżeli tutaj się mapa wczytuje, jest to fakt, bo usłyszałam to teraz i potwierdzam.
No zwróciłem właśnie.
A że mam jobla na punkcie takiej... To ten bebok przyszedł? Czy co się dzieje?
Mhm. Wekna cię zjem.
Kurde. Tak liczyłam na tego wekna, naprawdę, w tym D B D. Się rozczarowałam troszeczkę.
No to jeszcze mają dwa lata, żeby było. Nim wyjdzie serial. No i za mną musisz, tak?
Idę, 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 lecę, lecę, lecę.
Okej. Gorzej ma wyjścia stąd. No jeszcze kurwa zombie jebane.
Mm, jak może ci na drogę wejdzie, nie?
No prosto na drogę mi weszło.
I on za tobą biegnie z taką mega hajną, nie? Dlaczego on nie dostał z tej palety? To jest moje podstawowe pytanie. Stał pod nią, widziałam to i mam to nagrane. No dobra. Nie, te latarki to w ogóle ja nie rozumiem. Dostałam w łeb jak latawica jakaś. No to liczyłam, przepraszam.
Kurwa, nie w tą stronę. D S-a będę musiał zużyć.
No ale no, na szczęście kręcą.
Jezu, no nie ma gdzie tu uciec.
I żeby nie było, mam fioletową latarkę, nie?
Porażka totalna.
I dobra, nice. I teraz ja go spróbuję przejąć. Wiesz co? Zostawił mnie.
Wiadomka.
Dostał w łeb Leon. Słyszałam. <laughs> Takie pierdolnięcie mega.
No. Strasznie. Oni widzieli mnie obok mnie, byli mnie nie wyleczyli, chuje.
Where the fuck is this jeden gen? Nie w pokoju, nie? Dobra. Nancy Willa!
Mm.
No, ukradła mi gena.
No a to zombie tutaj po co przyszło? Nie kumam.
Oh my god, Leon. Oh my god! What is that?
Oh my god, what is that? Mm.
Ja sobie już macką widzę tam nieźle, kurde. Mhm. Jeszcze przed piwnicą orła wywinęłam.
To to jak zawsze. Weź sobie babę, żeby mieć perka.
Nie. No jak mam ją kupić?
No właśnie.
Ja nie wydam dwadzieścia pięć złotych, no bez przesady.
No a czemu?
Za pięć bym kupiła. Bo już mi szkoda.
Ja. Jak będziesz kupowała safajek, to sobie pomyśl tak samo.
Ale naraz to bym, tak? A ty to ścicz, zanim toster będziesz...
Za pięć złotych byś kupiła, ale za dwadzieścia pięć nie.
Za toster też sobie ten...
Prosto.
Ale Leon?
Ale ja nie mówię, że mi szkoda.
A mi szkoda. No dawaj, Leon, to. Leon, wylecz mnie!
I oni nie leczą.
Please, Leon. Leon, over here!
Fajnie, że oni genów nie robią.
Leon. On nas goni znowu.
Wy się bawicie?
No bo super Leon oczywiście.
Mhm.
Dziękuję wam za to wszystko.
Szybko jakoś testy, nie wiem. Kulku kręci szybko.
Bordowy złodziej. O, chociaż tyle. Dziękuję.
Nie?
No bordowy złodziej, ukradłam mu to i go ogłuszyłam. Słucham.
Boże.
Przecież ten... Boże, Nancy, latasz tą latarką jak na sranie, kurwa, nic nie robisz. No, masz szczęście.
Ona nie jest tobą. Proszę nie wyzywać.
No, ładnie wyszło, dobrze.
No właśnie, to też mogłaby w końcu.
W łeb dostała jelo. Boże, Nancy, ale za mną nie biegnij. No, on dalej za mną, no. Zesrałby się chłop, nie?
Muszę go tu zamknąć jakoś, kurwa. No przecież nacisłam, no nienawidzę tej gry zepsranej.
Okej.
Nie, Leon! Nie zrzucaj tej palety, proszę. Kurwa.
Co wy robicie?
O, jestem pod paletą. No, sprawdzę, czy nikogo nie ma.
Tak, muszę tam iść, bo przecież dramat z wami.
Boi się. Leon idzie teraz pod paletę, więc może jego uratujesz chociaż.
To jest daleko.
Jeb, tej zombiarze się poskładała. <laughs> Podniósł go. Nice! Aha. Znaczy, co to się stało?
No, nie wiem właśnie, co ty mówisz. Zastanawiam się też.
No bo go podniósł, podbiegłeś i dostałeś? Myślałam, że zrzucisz paletę.
Nie, bo już było poza paletą.
Aha, no to zajebisty timing widzę, oni już też mają, też mają jakoś ten...
Nie, zdążyłem po prostu na czas.
Aha, no dobra.
Bez, bez sensu to było.
Jezu, już mi stąd, ja nawet nie mam Dead Hard, tego A D S-a już. Pierdolę. No Jezu, no jak usrał się, mam dosyć tego. Już nie mam szans tutaj żadnej. Mam jeszcze Dead Hard. Mm. Mm. Trochę mnie to przyspieszy, okej, no i co dalej?
Mhm. Macką w ryj i koniec.
Mm, mam dość. Nie jest łatwo, no wiesz, tutaj już z nim. O kurwa, no.
No i się leczą ciągle, najważniejsze.
O Jezu, jak on ma tą mackę długą już, ja pierdzielę.
To w ogóle nie powinien mnie uderzyć tylko tą paletą, bo ja byłem daleko od niego.
No właśnie, no mówię ci, że ja myślałam, że on jest w trakcie tej animacji, że idealnie zrzucisz tą paletę, a ty nagle dostałeś w łeb.
No teraz zostanę, bo już to nie idzie.
Słyszałam moment, w którym go podniósł ten, ten jojk Leona.
I
No jest najważniejsze, że ten... Może gen cię zagłusza. A może nie. Tak, tak, dobra. Nice.
Claudette jest czarna, to co tam może tutaj ją widzieć?
No wiem, wiem. Tylko słyszy, nie? To jest najgorsze, że tak kurwa dremy te mordy już, że nieporozumienie.
Co się stało?
Okej. Okay. Złączył się, zaliczyło mi od razu era złota, dwa na dwa. Hit.
No co? A czemu się rozłączył? Co się stało niby? Ej, zobacz, ile ty masz punktów!
Ale to w ryj, no.
Wow!
Ale za co?
Co ty masz tyle punktów? Ło, siedemdziesiąt trzy tysiące.
A w ostatnim meczu... Ale w ostatnim meczu też tak muszę koagulant.
Szybko. A ja jakie? Emblematy.
Mhm. Zaliczyło mi jeden, a potem on się rozłączył i drugi automatycznie.
No dobra, wiem, super.
<laughs> Kabicz. Hejka.
Muszę robić geny i totemy, to wtedy będę miała niosący świat.
No to zaraz umrzesz pierwsza i tyle.
No tak będzie, zaraz mnie coś weźmie pewnie, wiesz?
A wziął ktoś coś. Dawać koagulant mi. Muszę ogłuszyć killera.
To on musi sobie wziąć.
No właśnie. Ja muszę mu ukraść.
Kurwa.
Jezus, żenada jest z tobą.
Straszyłam się, przepraszam.
Tak, dwa razy wybuchłaś. Weź. I na mnie się ładuje. Przy ciebie. Super. Wziął sobie koagulant, czy nie?
Podniosłam tylko rękę, żeby się podrapać i od razu był test.
No to się nie drap.
Przez pół gena nie było. A potem zobaczyłam jego mordę i uciekłam.
Bo się...
Mhm.
No i super.
No.
Dobra, zaliczone zadanie chociaż. Fioletowa latarka robi robota, bo go gubię.
Mhm.
Zabił chyba. Jeszcze mam totem palony.
No to kurde, gadaj, czy na... bo przyjdzie do mnie. Idzie do mnie.
No i dobrze, za karę.
O.
Dalej jest totem, czy nie?
Okej, nice.
A co to było w ogóle?
Tak. Nie, nie, nie. Nie wiem, nie pokazało. Jakby... Kurwa.
Jest jakiś gen.
Nabija się. No ten nasz, bo ale przyszedł tutaj. No, chuj.
O kurde. Może nie ma cycek.
Ja.
No co? Się zdziwić potem. Pierwsze gonienie.
Morce z palety zabrałem koagulant i nara.
No i bardzo dobrze. Nie będzie sam miał. No i dobrze, że możemy mu zabierać gnojowi.
<laughs> Nie da się iść po ciebie, bo jest narażenie.
Idzie do kogoś, kto robi sam gena.
Ale to wszyscy robimy sami.
Nie, oni robią w dwójkę. Ty robisz sam. O, poszedł do nich, dobra.
Niezbyt. Czyli są koło mnie. Świetnie.
No znaczy, no, no, moim zdaniem jest duża odległość między wami, bo on goni go.
Mm, od gena do gena to jest tyle co nic, wiesz? Czego tu?
Nie. Mam nadzieję, że ona nie przyszła z nim.
<clears throat> Krwawy księżyc wzmocniony. What?
No, też mam dziewięćdziesiąt cztery punkty.
Aha, bo w kręgu się leczyliśmy. Dobra, okej. Pewnie. A to nara.
Idziemy tam ten twój gen, nie?
A ten skończyłaś?
Nie.
Ech.
Boję się, że przy długo.
Długo się goni on, bardzo długo.
Mhm. Nawet, że się nie nabił na niego jeszcze, bo tak to się nabija, to musi się chłopak chować jeszcze przy tym. Mhm.
Nic nie było rozmowy nawet.
To jest do twojego życia.
Ale mu nie było ile, nie wiem czy pół. No i on tam jest. <clears throat> Jest niedobrze. Skopany nie jest jakiś. No, skopał gnój.
O kurwa. Nie idź.
A co?
No bo ma natakowany.
No to nara.
Na szczęście.
Zawsze to punkciczki dodatkowe.
Mhm.
Ona dostanie w ryj. On ten swój kończy i my skończymy i koniec.
Tak, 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 tak. Się nie zdziwię, jakby Noeda jeszcze miał. Hm.
Mhm.
On bardzo szybko robi tego gena. Hej, hej, stary, stój.
A czemu ona krzyczała? Adrenalina jakaś ją zrobiła, czy o co to chodzi?
Nie wiem, a czemu miała krzyczeć? No nie leżę.
No nie krzyczała przed chwilą?
Nie.
Mi się wydawało.
Czy nie wiem, no może nie usłyszałam po prostu.
Dobra, przygotowana brama.
No ja go już wyleczyłam.
No był ten dźwięk wcześniej, ale chyba... Muszę to zobaczyć.
Może, nie wiem, nie zwróciłam uwagi, czy wstała, czy co się stało.
Czy ma iść po nią chyba, czy nie?
Wiem, wiem. Drugiej bramy nie mamy, nie?
Mhm.
Najgorsze jak ma kapkę, żeby się naładować, nie?
No dopiero mu zaszło, no to... O kurwa.
No.
Na mnie się naładował, na kim? Na nim.
Cholera jasna. Biorę ją.
Nie zachwyciła się ta latarka, nie wierzę w to.
Ja mam cię leczyć, stara, jak on ma ten? On zapierdala, to jest niemożliwe, nie?
Jak mnie tu znajdzie, to leżę.
Kampi go. Musimy poczekać, aż to z gówno zejdzie.
No właśnie. Mhm.
Mhm. A czy ta brama jest przygotowana? Nie.
Jeszcze, Boże. Nie ma czasu. O.
Dobra. No, teraz? Mhm.
Ja już mu więcej nie pomogę, jakby...
Okej.
Kurwa, widział mnie.
Pierdolę. Widział, widział. Go się nie da.
Da się.
No to czemu to wyje mi tak, że się nie da? No ja to ja nie rozumiem tego.
Oni się pod bramą leczą? Mhm.
Hmm, ciebie też będzie kampi.
Trzaśnij się, żeby się tam spojrzał albo coś.
A co oni robią?
Przyszli.
Patrzy się na mnie teraz.
Jezu, wszyscy stoją i się patrzą, nie wiedzą co zrobić, że nada.
No to ja nie robię z tego, tylko idę... Gdzie jest ta brama do kur... O kurwa.
Nice.
Mhm. Zaś ja oczywiście, nie? No.
Brama jest w małym, jakby. Sobie zostawię Dead Hard, niech on mnie nie leczy.
Mhm.
A czemu ty tam biegniesz zaś? Nie kumam.
No bo zaczął mnie gonić, no to gdzie miałam lecieć?
No do bramy?
Dobra, bramę tutaj zrobił, ale... Jest przesrany, bo coś jest nategowany.
Jesteś coraz bardziej oddalona od bramy. Niepotrzebnie tak uciekasz.
No tutaj brama jest chyba przygotowana, bo David przygotował.
Przestań się nabijać, skurwielu.
Okej. Otwierać?
Co ona robi? No nie wiem, co to wyjdzie tutaj z tego, ale okej.
Biegnę, biegnę.
Ciekawe, co ona zrobi, ta Segra.
Nie wiem, właśnie, bo ona biegła... Ona naprzeciwko mnie się minęłyśmy w ogóle. Ja dostałam w łeb. <laughs>
Mhm.
Musi nas gonić, żebyśmy... Mhm. Jak on się... Jak on zrobił się, że miał kolana do przodu, a do nas uderzał. Wygiął się tak. Hit.
Ona chciała mi plecki robić, a potem nagle uciekła. Więc no. Do piwnicy nie chodzę się jeszcze.
Będę oglądać.
David jeszcze jest może.
No, my kuźwa gnojki uciekliśmy.
To wygonił, to co?
Ale nie mieliśmy już wyjścia. No, ale on będzie ją kampić, on sam. Dostała od niego w łeb, oczywiście.
Teraz to on się nabije już.
Myślisz?
Mhm.
Mhm. Mają szansę. On ma szybsze ściąganie.
No Dead Hard, dobrze.
Ma Dead Hard, nice. Powinien teraz to zrobić.
Mhm.
Kurwa, źle, za wcześnie.
Latarka ona? Nie ma.
Nie, apteczka. No ale on i tak już umiera, więc... Kurde, szkoda chłopa.
Czekał na Dead Hard, bo my żeśmy zrobili dwa razy pod rząd. Lol.
Muszę tą klatkę znaleźć, jak on tak wygiął się pod tą bramą. No i zrobiłam, dwa dostałam. O, Leon. Zobacz, jak tyle to już pół. A czemu ja mam tak malutko? Nie, ja mam osiemdziesiąt osiem teraz, dobra. A ty dziewięćdziesiąt trzy.
Muszę odłożyć. Dobra.